Dobry wieczór, Patryk Szulc. Witam Państwa w kolejnym podsumowaniu wydarzeń, które miały miejsce przez ostatnie półtora tygodnia w polskiej przestępczości zorganizowanej Mafia News. W tym odcinku między innymi o akcie oskarżenia wobec posła na Sejm R P Stanisława G., który miał być uwikłany w tak zwaną aferę melioracyjną, oraz o wycofaniu prokuratorskiego wniosku o uniewinnienie wobec niesłusznie skazanego na dożywocie za podwójne zabójstwo Arkadiusza Kraski, który ostatnie dwadzieścia lat spędził za kratkami. Zapraszam. Dwie i pół tony tytoniu na prywatnej posesji. Nadodrzański Oddział Straży Granicznej i policjanci na prywatnej posesji w Żarach zabezpieczyli dwie i pół tony tytoniu pozbawionego polskich znaków akcyzy. Ujawniono dodatkowo profesjonalną maszynę do cięcia suszu tytoniowego. Wartość tej ilości tytoniu to ponad milion złotych. Zatrzymany trzydziestosześciolatek usłyszał zarzuty nielegalnego posiadania wyrobów tytoniowych. Grozi mu wysoka kara grzywny i pozbawienie wolności do lat trzech. Heroina za ponad milion złotych. Funkcjonariusze Mazowieckiego Urzędu Celno-Skarbowego na warszawskim lotnisku imienia Fryderyka Chopina ujawnili próbę przemytu sześciu kilogramów heroiny. Taka ilość środków odurzających miała czarnorynkową wartość ponad miliona złotych. Narkotyki ukryte zostały w ściankach walizki. Pochodziły spoza obszaru Unii Europejskiej. Planowano wprowadzenie ich do obrotu na terenie Polski. Zatrzymany na próbie przemytu obywatel Grecji został już tymczasowo aresztowany na trzy miesiące. Wpadł, bo niepewnie i niecierpliwie odpowiadał na rutynowe pytania funkcjonariuszy K A S. Nielegalna fabryka papierosów zlikwidowana przez służby. Centralne Biuro Śledcze Policji, Straż Graniczna i Krajowa Administracja Skarbowa zlikwidowały nielegalną fabrykę i magazyn papierosów bez znaków akcyzy na terenie województwa śląskiego. Działały one od co najmniej dwa tysiące osiemnastego roku. Na miejscu zatrzymano czternaście osób i ujawniono kompletną linię produkcyjną. Śledczym udało się też zabezpieczyć profesjonalne maszyny, przeszło dwie tony krajanki tytoniowej i sześć milionów sztuk nielegalnych papierosów. Jeśli trefny towar trafiłby na rynek, szacunkowe straty Skarbu Państwa mogłyby wynieść nawet sześć milionów złotych. Dwunastu zatrzymanych tymczasowo aresztowano. Przejęta ogromna kontrabanda.
W innej realizacji funkcjonariusze C B S P i K A S przejęli dziesięć milionów sztuk nielegalnych papierosów o wartości ocenianej na siedem milionów złotych. Z tytułu niezapłaconych podatków Skarb Państwa mógł natomiast stracić jedenaście milionów złotych. Te kwoty można wyjaśnić na prostym przykładzie. Produkcja paczki papierosów, zależnie od marki, jakości i dodatkowych czynników, może kosztować od trzech do pięciu złotych. Po nałożeniu na tę paczkę papierosów obciążeń podatkowych, czyli podatku V A T, akcyzy i cła, jej sklepowa cena wynosi już między czternaście a siedemnaście złotych. Stąd papierosy wyjściowo warte niewiele mogą spowodować straty podatkowe Skarbu Państwa w rozmiarze nawet dwukrotnie większym. W tym przypadku do sprawy zatrzymano białoruskiego kierowcę. Poruszał się on samochodem ciężarowym załadowanym kontrabandą nieopodal wjazdu na autostradę A dwa w okolicach Strykowa. Postępowanie nadzoruje prokuratura rejonowa w Zgierzu. Akt oskarżenia w sprawie wyłudzania podatku V A T. Kielecka Prokuratura Okręgowa wystąpiła z aktem oskarżenia do Sądu Okręgowego w Krakowie w sprawie grupy przestępczej wyłudzającej podatek V A T. trzydziestu oskarżonych miało uczestniczyć w grupie przestępczej, dokonywać przestępstw karno-skarbowych, oszustw, a także podrabiać dokumenty i wykorzystywać je dla uzyskania korzyści majątkowej. Mechanizm opierał się o wewnątrzwspólnotowy obrót asortymentem stalowym, głównie prętami żebrowanymi. Proceder poza Unią Europejską realizowany był też w Izraelu czy w Rosji. Według ustaleń gang działał w latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dziesiątego i wyłudził dziewiętnaście milionów złotych nienależnego zwrotu podatku V A T. W toku postępowania na poczet przyszłych kar zabezpieczono mienie warte dwadzieścia dwa miliony złotych. Oskarżonym grozi do dziesięciu lat za kratkami. Następne zatrzymania za uprawę marihuany. Rzeszowscy policjanci dokonali kolejnych zatrzymań w sprawie zorganizowanej grupy przestępczej, która zajmowała się uprawą marihuany. W wyniku kilku realizacji od stycznia dwa tysiące osiemnastego roku ujawniono wiele plantacji marihuany w całej Polsce, na których zabezpieczono kilka tysięcy roślin konopi innych niż włókniste i kilkadziesiąt kilogramów marihuany. Pomimo kolejnych zatrzymań i rozwojowego charakteru sprawy, do sądu trafił już akt oskarżenia przeciwko dziesięciu osobom. Sześć pozostaje w areszcie tymczasowym. Zatrzymania w sprawie gangu oszustów podatkowych. C B S P z Olsztyna zatrzymało osiem osób podejrzanych o udział w zorganizowanej grupie przestępczej zajmującej się oszustwami podatkowymi i praniem brudnych pieniędzy. Gang miał w nieuprawniony sposób zmieniać przeznaczenie oleju smarowego na olej napędowy. Proceder funkcjonował w kilku krajach poza Polską: w Niemczech, Czechach, Rumunii, a także na Litwie i na Łotwie. Skalę działalności gangu najlepiej obrazuje fakt, że nieopłacone należności podatkowe za jedną cysternę oleju wynosiły około pięćdziesiąt tysięcy złotych, a produkowano średnio dwadzieścia pięć takich cystern tygodniowo.
Kierownictwo grupy miało utrudniać ustalenie przestępczego pochodzenia środków pieniężnych w kwotach nie mniejszych niż dwadzieścia sześć milionów euro i piętnaście milionów złotych, wykorzystując do tego celu rachunki bankowe kontrolowanych przez siebie podmiotów gospodarczych. W ostatniej realizacji dwie osoby zostały tymczasowo aresztowane. Miały one wystawić ponad tysiąc siedemset faktur na kwotę przeszło stu trzydziestu milionów, dokumentując rzekomą sprzedaż oleju napędowego, co uważa się za zbrodnię vatowską. Grozi im za to kara do piętnastu lat lub kara dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności. Pozostali mogą trafić za więzienne mury na dziesięć lat. Łącznie w sprawie występuje już pięćdziesięciu ośmiu podejrzanych. Akt oskarżenia za korupcję w elektrowni Szczecin. Prokuratura Okręgowa w Szczecinie w ostatnich dniach czerwca skierowała do sądu akt oskarżenia przeciwko pięćdziesięciu trzem osobom, którym zarzuca się udział w zorganizowanej grupie przestępczej popełniającej przestępstwa korupcji menedżerskiej i wyrządzenia wielomilionowej szkody na niekorzyść elektrowni Szczecin. W rzeczywistości w elektrowni działały dwie zorganizowane grupy przestępcze, w których skład wchodzili pracownicy zakładu. Zajmowały się one wprowadzaniem do elektrowni biomasy niespełniającej wymagań jakościowych. W tle odbywał się proceder korupcyjny. Pierwszy gang działał co najmniej od dwa tysiące piętnastego roku, a drugi co najmniej od roku dwa tysiące szesnastego. Za przestępstwa menedżerskie grozi od trzech miesięcy do pięciu lat więzienia. Za pozostałe czyny nawet do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Trzy osoby pozostają tymczasowo aresztowane. Pozostałe objęto poręczeniami majątkowymi. Na poczet przyszłych kar zabezpieczono mienie wartości ponad czterech milionów złotych. Akt oskarżenia przeciwko posłowi na Sejm R P. Z początkiem lipca do Sądu Okręgowego w Szczecinie trafił akt oskarżenia przeciwko trzydziestu dwóm osobom w związku z tak zwaną aferą melioracyjną. Jednym z oskarżonych jest poseł na Sejm R P Stanisław G., który będąc sekretarzem stanu w Ministerstwie Środowiska w latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące trzynastego za rządów P O P S L miał przyjąć łapówki w postaci przeszło siedmiuset tysięcy złotych gotówką, nieruchomości w Chorwacji, zegarków wartych dwadzieścia sześć tysięcy złotych. Łapówki wręczano przy okazji przetargów na inwestycje realizowane przez Zachodniopomorski Zarząd Melioracji i Urządzeń Wodnych w Szczecinie. Śledztwo objęło nieprawidłowości przy ponad dwudziestu inwestycjach. W ramach aktu oskarżenia liczącego przeszło tysiąc sto stron oskarżonym przypisano dziewięćdziesiąt cztery zarzuty. W sprawie pozostaje jeszcze trzydziestu dwóch podejrzanych, wobec których akt oskarżenia nie został jeszcze skierowany do sądu. W ostatnich dniach C B A i Żandarmeria Wojskowa zatrzymały kolejne sześć osób do afery melioracyjnej.
Funkcjonariusze ze szczecińskiej delegatury Centralnego Biura Antykorupcyjnego zatrzymali sześć osób, między innymi prezesów jednej z fundacji, której zadaniem było przekazanie pieniędzy otrzymanych od zakładów chemicznych w Policach do Koszalińskiego Klubu Sportowego. Nasi funkcjonariusze stwierdzili, że beneficjent otrzymał jedynie sześćset tysięcy złotych. W toku śledztwa ustalono, że doszło do niekorzystnego rozporządzenia mieniem zakładów chemicznych w Policach na kwotę dwóch milionów złotych. Zatrzymane osoby trafią do prokuratury, tam usłyszą zarzuty.
Akt oskarżenia dla mafii paliwowej. Kolejny akt oskarżenia dotyczy tak zwanej mafii paliwowej. Prokuratura Okręgowa w Poznaniu złożyła go w sądzie i objęła nim szesnaście osób. Grupa miała działać od czerwca dwa tysiące trzynastego do sierpnia dwa tysiące czternastego roku i doprowadzić do uszczupleń podatkowych w Skarbie Państwa na kwotę piętnastu i pół miliona złotych. Gang działał w Unii Europejskiej i wykorzystywał mechanizm znikającego podatnika. Za tego typu przestępczą działalność oskarżeni mogą usłyszeć wyrok dziesięciu lat pozbawienia wolności. Czy Arkadiusz Kraska nie zostanie uniewinniony? Arkadiusz Kraska, który spędził za kratkami dwadzieścia lat jako niesłusznie skazany na dożywocie za rzekomo popełnione podwójne zabójstwo, może nie zostać uniewinniony tak szybko, jak to zapowiadano. Na kilka dni przed rozpatrzeniem wniosku przez Sąd Najwyższy prokuratura wycofała się z wniosku o uniewinnienie Kraski, a zamiast tego wnioskuje o uchylenie wyroku i ponowne rozpoznanie sprawy. W praktyce oznacza to, że Arkadiusz Kraska nadal może mieć w sprawie status podejrzanego. Do chwili, kiedy nie zostanie uniewinniony, w postępowaniu nie można tego samego zarzutu postawić innej osobie. A taka osoba została już wytypowana przez śledczych. Kilkanaście dni temu wyszła jednak na wolność. Jak mówi się nieoficjalnie, w materiale dowodowym znajduje się kaseta V H S, na której zarejestrowano moment zabójstwa. Gry uliczne, niedziela, godzina dwudziesta, YouTube Onet News. Na kanale Onet News co niedzielę o godzinie dwudziestej publikowany jest cykl Gry uliczne dziennikarzy Mateusza Baczyńskiego i Janusza Szpertnera. W odcinku z trzydziestego czerwca wystąpiła Grażyna Biskupska, była szefowa Wydziału do Walki z Terrorem Kryminalnym i Zabójstw Komendy Stołecznej Policji, a siódmego lipca Jarosław Pieczonka, pseudonim Miami, były funkcjonariusz policji, antyterrorysta i przykrywkowiec, rozpracowujący od środka grupy przestępcze. Pieczonka rozmawiał również z nami w materiale z poniedziałku ósmego lipca. Kontynuacja tego wywiadu w Mafia News już niebawem. Polsat ujawnia mafię śmieciową pod Zgierzem. Dziennikarka Polsatu News Ewa Żarska przygotowała reportaż o nielegalnym składowisku niebezpiecznych odpadów w Zgierzu pod Łodzią. Toksyczne śmieci mają być tam zakopane pod ziemią. Nazwano to małym polskim Czarnobylem. Temat w kolejnych dniach nagłaśniały kluczowe polskie portale, gazety, stacje radiowe i telewizyjne. Afera z nielegalnym składowiskiem odpadów to kolejna odsłona walki z tak zwaną mafią śmieciową w całej Polsce. Najwięcej tego typu przypadków odnotowano do tej pory na Śląsku. W zatrzymaniach podejrzanych o udział w procederze brali udział między innymi oficerowie C B S P. To wszystko w tym wydaniu programu Mafia News, a na kolejne zapraszam już niebawem. Patryk Szulc.